Cześć, tu wasz papiszon. <laughs> Dziś przygotowałem dla was coś specjalnego. Placek po węgiersku waszych
Waszych duszyczek!
<clears throat> Rozgoście się, moi kochani. <laughs> O, co jest? Moja głowa. Co się stało? O, co jest? Skądś poznaję to miejsce? Czy ja mam déjà vu? Latarka. Skądś poznaję to miejsce? Leave this house. Boże, pamiętam to. To chyba z mojego snu. Jejku. Ale w moim śnie jeszcze był ktoś. Mordercza babcia! O nie. To jednak wszystko jest prawdziwe. O! Ty, w takich miejscach to ja lubię mieć rzeczy. Myk! O! Shotgun. Myk! O! Siema, babiszon! Haha, nie możesz tu wejść! To czytaliśmy chyba, nie? Czytaliśmy. Myk! O, melon. Na co mi jest melon? W melonie ma... Lubi coś chować. Czekajcie, bo mam jakiś pomysł. O shit. Nie, to... Co to jest, kurde? Czy ja to kopnęłem tutaj? Naprawdę? Mogę ten melon dać do tej gilotyny. Tylko nie wiem, jak tą gilotynę użyć. Nie wiem, czy tam potrzebuję czegoś, czy coś. O nie. O, a co to jest? Kurna, ja nadal nie wiem, do czego mi jest tę gazolinę. Halo! Gazolinę! Myk! Chodź tu. O, mogłem dać do sauny w sumie. Dobra, nie warto. Myk. Zaraz ona tu przyjdzie. Come on, come on. Come on, come on, come on. O Boże, nie z tej strony! Aaaa! Na shift kliknąłem. Boże, przyzwyczajenie z innych gier, że na shifcie się biega, nie? A on patrzy, idzie i na shifcie, kurde, nie wiem. O fuck. Zaczyna stać. Posuń się, mięso. Kurde, przecież tu nic nie ma. Po co ja tu wchodzę? Nie wiem, może lubię się taplać w jej osoczu.
Ile tego tam dajesz? 5? A może 10? No ej, nie przesadzasz z tymi pułapkami? Ona się najadła czegoś, naprawdę, jakichś gwoździ. Mam takie wrażenie, że tutaj to jest najbezpieczniejsze miejsce w tym domu. Bo ona praktycznie nigdy tam nie chodzi, bo tu jest ten tunel cały, nie? Dobra, chodźmy tam zobaczyć z tym melonem do końca, bo jestem ciekaw, co tam jest. W tym melonie. Tam się okaże młotek w melonie. To było naprawdę fajnie. W sumie młotek mi daje najwięcej chyba możliwości tutaj. Myk! O, klucz! Playhouse key! O nie, ona tu przyjdzie, nie? Dobra, szybko, jolo. Jak coś, to się schowamy. O fuck! F! O nie! <laughs> Może na R się chowało, nie na F! Jestem debilem. Dzień drugi. Spokojnie. Spokojnie. Jeszcze nastaje kolejny dzień. Jeszcze, o, żyję. Dobra. Fajnie, fajnie. Łóżko już jakieś takie obsmarkane. Ale jeszcze żyjemy. Spokojnie! Spierdzielaj. Tu coś było? Chyba nie. O, dawaj to. Tu jeszcze coś jest. Dobra, to ja to pyknę. Tam jest od tego, od spluwy. Ja tam chcę iść. Masz! O, przyjdziesz tu, stara ruro, i kurde, zobacz, ma tutaj coś się stanęło! A ja kurde będę tu. Ha, stara paruwa. Ha. Ha, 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 ha. Jestem mądrzejszy niż Granny babcia. Hop! Haha. Co jest? Dobra, jej tu nie ma. Dawaj Playhouse key. Gdzie on jest? O, tu jest. Dobrze, to kurde świeci się. Tak to bym nie wiedział. A, tu jest ten potrzebny cogwheel. Ja to pamiętam, ale tu nie ma nic. Tu coś w tym jest. O Boże, serio? Do tego mi było to Playhouse key tylko? O fuck. Dobra, babcia, otwórz te drzwi mi. Otworzysz? Ona tu przyszła przez te drzwi. Jak ona tu przyszła? To ona zamyka za sobą te drzwi? Ale dziwne.
Kurde, z Ikei sobie kupiła jakąś gilotynę. Fajnie, fajnie. O, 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 ona tam otwiera te drzwi. <clears throat> A ja sobie pójdę do domku. My! Hehe. I tu jeszcze jest tajne przejście. Myk. Tu jest ten miś. Ale nie wiem, na razie idziemy złożyć spluwę. Ło, ale tu zeszła, kurno. W pośpiechu. O, tu jest jeszcze jakiś spark plug, czy coś takiego. To jest ten, to jest do auta. Co jest? A, tutaj się przechodzi, no tak. Fuck, te pudła czasem mnie naprawdę rozwalają. My! Dobra. Naprawdę nie wiem, do czego to jest. Gazolinę, no kurde. Do czegoś to musi być. Jak nie do auta, to do czego? Tu jest ten jakiś, nie pamiętam, ten pilot jakiś. Remote control. O nie. O! Myk! Kolejny puzelek. Mam wrażenie, że dodali jej jakby dźwięki kroków. Albo ja mam takie wrażenie, albo coś, nie mam pojęcia. Kurde, tylko przez niego nic nie widzę. Z której strony ona przyjdzie? Gdzie ona jest? Idzie tu. O! Spaduwa. Może coś... A! O fuck! Nie! <laughs> Co? Nie zauważyłem tej pułapki głupiej! A! Kolejny dzień. I znowu to samo. Dobra, czekajcie, bo dostałem tipy do tej gry. Podobno za jakimś obrazem jest coś ukrytego. O kurde, znowu to wlazłem w to gówno. O kurde, znowu... O! Cutting Pillars. To się... O, to jest ten obraz! F, R, dobra, R. Na R się kuca, pamiętaj. Jezu, jakie dźwięki. Powiedzmy, że sobie poszła, tak? Myk. Za tym obrazem coś jest podobno ukrytego. O, dzięki za otwarcie drzwi w sumie. Ale przyszła.
<laughs> Spadła. Cutting Pliers w sumie mi się przydadzą, one są gdzieś tam potrzebne. Co? Jakim cudem? Chciałem zobaczyć, co tam jest! No dobra, walić cię babcia. O, siema. Myk. I to jest tutaj potrzebne i jeszcze są potrzebne chyba do drzwi gdzieś. O, właśnie tutaj. Nie wiem do czego jeszcze, ale ja to wyrzucę tutaj. A! O fuck. Kuźwa znowu. Dobra, ja spadam stąd. O! Special key. Do czego to jest? O, engine part. Muszę pamiętać, że to tu jest. Z której strony? Z której strony? Go, come on! Fight with me. O, kurde, idzie. Może lepiej nie. Ty masz pałę, ja mam jakiś, nie wiem, special key. Może do twojego serduszka. Babciu. O. Empty plate. Aaaa! Nie wiem, kiedy ja przejdę tą grę. Naprawdę nie wiem. Ja nie wiem. O, właśnie, jesteśmy teraz tutaj, więc możemy szybko sprawdzić, co jest za tym głupim obrazem. E. R. O! Ty, to była dźwignia jakaś. Do czego? Ja tu coś otworzyłem. Co ja otworzyłem? No dobra, popraw ten... Czy ona mi przełączy znowu ten guzik? Coś ja otworzyłem, tylko co? Okej. Już się wystraszyłem, że ona tak podejrzanie stanęła, tak jakby miała wyczuć, że ja jestem pod łóżkiem czy coś, nie wiem. Wyczuła mój smród spod pachy. Wiecie, 4 dni bez mycia się, albo tam mycie się w wannie pełnej krwi to niezbyt higieniczne jest. Ty, a może tu coś może być? Nie no, nic tu wcześniej nie widziałem. No nie!
Boże, ekipę naprawczą do paneli se kup czy coś. O, weź. My to! Myk, spark plug. Ty i właśnie, engine part jeszcze mamy w salonie. I chyba będzie wszystko do silnika. Chyba. Tylko ja jestem ciekaw, co jeszcze przyłączyłem tam, bo tak naprawdę nie wiem. O! O! Dobra, jeszcze engine part i... A, kluczyk do auta. O Boże, przecież ja go nie mam. Myk. Ty, może uciekniemy jednak. My! O, Jezu, jeszcze potrzebuję tego. To ja potrzebuję tego shotguna, żeby zestrzelić ten kubeczek z śrubokrętem tam. O Jezus. Poryte to. Jejku, ile tu rzeczy. Nie wiem, co robić. Tu coś było? Nie pamiętam, czy tu coś było. Nie ma. No gdzie są te rzeczy? U góry tam coś było. O fuck. Tu nic nie ma. <gasps> Masz, tu na ryj. Tu coś musi być. O, mięso jakieś! Co? Do czego jest mięso? Jezu, ale się tłukę. Masz, kuźwa, drzwi. Jedz to. Ej, ja wiem, co zrobić z tym mięsem w kuchni. Tam u góry, jak jest ten pająk, to można go nakarmić mięsem. Tam jest talerzyk. Co nie? Akurat tam mam iść! Kobieto, zlituj się. Niech ona tu przyjdzie. O, dobra. Ninja! My! Kolejny ten. Obrazek. O, masz tutaj wszystko. Kurde, ale hałasujemy. My! Jeszcze jeden ten. I obrazek babci będzie gotowy. Kurde, jestem coraz lepszy w tą grę. Patrz i... My! Pa, babcia! Twoja O nie. No, przewróć się. O! Ulubiona świeczka babci się przewróciła. W ogóle na początku myślałem, że to jest pineska jakaś. O! Teraz ona pobiegła tam, czym prędzej. Tylko teraz, kurde, jak to obejść, żeby tego nie dotknąć? Czekajcie, a mogę cutting pliersami to? Tą linkę? Chyba nie. I teraz po co ja to wziąłem? Będę teraz tym hałasować, o nie. Dobra, ona jest daleko. Jolo. Dawaj to. Bierzemy. I teraz lecimy na samą górę.
Dobra, stamtąd idzie. Haha! Moje mięso! Moje mięso! O ty kuźwa, idziesz po mnie? Nie, chodź tutaj. Stanęła, jakby nie wiedziała, co ma zrobić. No miałeś się przewrócić, mięso. Mięso chyba nie hałasuje. A nie, hałasuje takim pierdnięciem. Myk, tego się nie spodziewa. Babiszon. Trzeba coś przewrócić. O nie. Jak się tym rzuca? No, on to wyrzuca, kurwa, jakoś dziwnie. O Jezu, i ona znowu tu idzie. Jak tam przejść? To fajna pułapka, fajna. W sumie to taktyczna. O! Dobra, podejście numer 2. O! On jakoś bokiem to rzuca, kuźwa, nie wiem. O nie. O, dobra. Czy ona to usłyszała? Nie wiem. Szybko, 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 szybko. O, dobra. Tu chyba nigdzie nie szeleści podłoga, nie jestem pewien. Myk. Jest tam te bydle. Masz to. O nie. Czemu ja to wyrzuciłem? Ja to wyrzuciłem! Czemu na spacji tego użyłem? Teraz ona to usłyszała, będzie szła na górę, nie? O nie, a jak ten pająk zje to mięso do końca, będę musiał znaleźć kolejne. Czy ona to słyszała, czy nie w końcu? Nie wiem. Dobra, nie słyszała. Chyba. Idę tam, jolo. On to zjadł! Czy teraz mnie zabijesz? O nie! Nie, zabije mnie! No zjadł to mięso! Głupie! Nie podobało mi się, przecież dałem mu to mięso! O, czemu on tak to szybko zjadł tymi małymi mordami? On ma małą mordę, jak on mógł zjeść mięso wielkości samego siebie? Jezus Maria. Dobra, go, go, go. Szybko. Jest tu to mięso ponownie? Nie ma. Co? O! Ho! Ho, ho, ho! Zemsta! Idzie zemsta. Ty, ale gdzie jest babcia?
O! Tylko skąd? O, w dupę! O, to kurde, zaskoczyła mnie! Kurde, to jest ważne, żeby wiedzieć, gdzie jest babcia. Nie, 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 nie. Nie! Chodź tu, babiszą, kuźwa. Myk! E! E! Chodź tu! <laughs> Ha, ha, ha! Chodź tu! Dawaj. Rozwalę ci kołpak. Gdzie ty jesteś? Myk. O. Chodź tu. Chodź tu! Ahaha! Myk! Zabiłem ją! Haha! Zabiłem babcię! Zniknęła. Czy ja Co? Skąd ona się wzięła? Przecież zabiłem ją. Co ty tu robisz? Ta gra jest niesprawiedliwa.